Generalnie są różni klienci i ludzie mają różne potrzeby i z różnymi problemami przychodzą.
Mhm.
No i są tacy klienci, którzy wiedzą, że na przykład chcą konkretnej metody, chcą na przykład ustawień. I tylko szukają konkretnego specjalisty, który po prostu jest albo dobrym specjalistą w tym, albo jest niedobry, jest tani, drogi i tam. No i dobra, i możesz sobie po prostu zrobić sobie research pod tą konkretną. No ale są takie osoby, które na przykład trafią do ciebie i w sumie no
Nie wiedzą, czego chcą?
nie wiedzą tego, chcą pomocy, tak, ale nie wiedzą w sumie, tym bardziej, że masz dużo metod w swojej ofercie, nie masz tak, że masz tylko jedną metodę i okej, masz jest dużo, więc na przykład jakbyś na przykład mogę powiedzieć właśnie, dlaczego ta metoda, a dlaczego nie ta metoda, co mogłoby akurat, jakie są szczególne przypadki właśnie poza tym, że na przykład są te takie niewyjaśnione jakieś tematy, nie?
Mhm.
Ale jeszcze jakiś charakter, tak, że na przykład powiedzmy tutaj, że na przykład Kroniki Akaszy są bardziej takie, nie wiem, takie miłe, tak,
Może też jakąś specyfikę, w jakim na przykład kiedy mam głęboką depresję, no to może na przykład Kroniki Akaszy byłyby dla mnie lepsze, bo są takie bardziej związane z sercem, z jakąś taką atmosferą, nie wiem, opiekuńczej miłości, a na przykład metoda ustawień byłaby odpowiedniejsza bardziej dla kogoś innego w jakimś innym problemie, czy po prostu kiedy się zdecydować na jednej, na drugiej, czym one się różnią.
Mhm.
Może coś takiego bardziej, bo te też słyszałam od Ciebie, że ustawienia są takie bardziej brutalne, no a wiadomo, że nie każdy by chciał tak po prostu iść ze swoim problemem i nagle tak brutalnie się z nim zmierzyć, tak spojrzeć po prostu na tą swoją matkę czy tam swojego ojca.
Aha.
Że czasami <laughs> wolałabym, żeby to tak bardziej było w kocyczku i przy kominku i w ogóle tam jeszcze prawie jakby, nie wiem, miał kota na kolanach, niż tak po prostu brutalnie spojrzeć na swój najbardziej głęboki problem. I no po prostu tak chciałabym takie zestawienie też tych kronik Akaszy i
Ustawień, tak?
tak, tym bardziej, że ustawienia są nie zawsze, ale często grupowe, nie są taką prywatną sesją, tylko jest takie, że nagle buf, wychodzi twój jakiś problem twój, czy w ogóle rodzinny, a tu nagle patrzy na to, nie wiem, 10 osób.
ustawień, no.
To znaczy mogę tak, to spróbuję wszystko to jakoś to dość dużo tych tematów.
Jakoś ułatwić.
W każdym razie tak. Pierwsza rzecz jest taka, że jeżeli chodzi o ustawienia w grupie, to jest możliwość przeprowadzenia tego procesu w taki sposób, że ludzie po prostu nie wiedzą, co to jest. Dlatego, że można poprowadzić na przykład ustawienia tak zwane zakryte, gdzie nie mówisz przy grupie swojego problemu, możesz powiedzieć go na przykład prowadzącemu w przerwie albo pokazać mu na kartce napisane na przykład twój temat i wystarczy, że powiesz jedno zdanie, nie musisz wcale tłumaczyć.
O. Mhm.
A następna sprawa, można po prostu przyjść i powiedzieć, proszę ustaw mój temat.
Ty wiesz, o co ci chodzi, wiesz, z czym ty przyszedłeś, na przykład relacja z ojcem, no, albo twoja jakaś sytuacja życiowa. Wiesz, z czym przyszedłeś, wiesz, jaki jest twój temat i ty mówisz do prowadzącego, chciałbym ustawić swój temat, z którym przyszedłem na dzisiaj, zróbmy to. I wtedy ja mogę wybrać z grupy reprezentanta lub reprezentantów ciebie, twojego tematu. I jeżeli potrzebne jest nam więcej reprezentantów, bo twój temat na przykład dotyczy twojego ojca, jego na przykład brata i jeszcze kogoś tam innego, na przykład firmy waszej, w której ty też pracujesz i oni we dwójkę, to wtedy ustawienie zacznie nam stopniowo pokazywać, że w tym jakby musi wziąć udział więcej osób i automatycznie będziemy te osoby dobierać. Ja nie muszę wiedzieć, jaki ty masz temat. Nie musi wiedzieć nikt z reprezentantów, jaki jest twój temat. I ludzie, którzy są na grupie, nie muszą wiedzieć, co się tutaj dzieje. Ja i tak zazwyczaj widzę, co się tam dzieje. Nie zawsze wiem, o co dokładnie chodzi i nie muszę tego wiedzieć, ponieważ to nie jest potrzebne, żeby to się wszystko rozwiązało. Po prostu często i tak to jakby automatycznie to widzę.
Mhm.
Ale to mówię w tym sensie, że jeżeli chodzi o pracę w grupie, też nie ma czegoś takiego, że zawsze musi być wszystko wiadome. W niektórych przypadkach dobrze jest przy grupie temat powiedzieć, albo gdy coś wyjdzie przy grupie. To jest po prostu uzdrawiające, gdy to jest takie wspólne z innymi ludźmi. Ale nie ma też takiego przymusu i możesz też zapytać się kogoś, kto pracuje, czy jeżeli chce pracować w grupie, to czy po prostu w tej perspektywie, którą tutaj mam, jest możliwość to zachować i jak duża jest szansa na to, że nie zostanie to po prostu upublicznione, że ludzie nie zorientują się. Trzeba to wyczuć i już wtedy zdecydować, czy to ustawienie, które chcesz zrobić, jest na grupie, czy lepiej zrób sobie indywidualne.
Mhm.
Także tu jest to takie, no właśnie, to jest kwestia taka już konkretnej osoby i ustawienia i tematu, ale tak mówię, żeby też wiedzieć, że to jest takie właśnie bardzo wygodne dla metody ustawień, że nawet jeżeli mamy pracę w grupie, to można zachować po prostu temat dla siebie i nie trzeba wcale wszystkim mówić, co się wydarzyło, między kim a kim, albo co to jest za osoba. Robiłam sporo takich ustawień. Czasami ktoś przychodzi i powie mi wcześniej na przykład, że chce ustawić na grupie temat relacji z mężem i z kochankami. Mimo to na grupie są osoby, które tą osobę znają i znają też jej męża. I jest prośba, żeby to zrobić po prostu jako ustawienie, gdzie reprezentantom nie będzie powiedziane, kim oni są.
Mhm.
I Do tej pory wszystko, co się odbywało, ma skuteczność taką, że ta anonimowość została zachowana. Także nie mówię, że tak jest w każdym przypadku, ponieważ czasami bardzo różne są te sytuacje, także trzeba już patrzeć na konkretną sprawę, na konkretną osobę i na konkretny temat, ale nie ma co się obawiać, że tylko dlatego, że grupa by miała zobaczyć, to nie można, bo można to zrobić tak, żeby grupa po prostu nie wiedziała, a żeby wszystko dla ciebie zrobić, co trzeba dla ciebie zrobić. No i ustawienia można też zrobić na sesji z terapeutą, że jesteś po prostu tylko ty i druga osoba i wszystko tak samo skutecznie załatwić. No i dobrze, i teraz nawiązując do tego porównania Kroniki Akaszy ustawienia i czy ustawienia są brutalne. <laughs> Że takie pytanie. Czy ustawienia są brutalne i w jakim sensie? Może tak? Z mojego punktu widzenia ustawienia faktycznie wymagają takiego spotkania się z tym swoim problemem, no, bez nakładania na to żadnych zasłon i bez kolorowania tego. Jest potrzebne naprawdę zobaczyć to, co tam jest, żeby z tym zrobić porządek. Jeśli na to nie patrzymy, to tak jakbyśmy chcieli po prostu zrobić operację serca z zawiązanymi oczami. No nie ma to sensu, po prostu może trochę to jest drastyczne popatrzeć na operację, ale jeżeli przychodzi nam, że mamy decydować, czy będziemy mieć operację, czy nie, albo po prostu jesteśmy chirurgiem, no to nie oglądamy na przykład jakiegoś tam filmu przyrodniczego, czy z ładnymi widokami jakiegoś tam podróżniczego, tylko po prostu patrzymy na to, co trzeba zobaczyć. I dzięki temu to jest skuteczne. Więc w ustawieniach jest rzeczywiście taki element, który często wymaga od nas popatrzenia na prawdę. I przez to, że my widzimy tą prawdę w takiej postaci, jaka ona jest, bez kolorowania jej, że jest niby ładniejsza, ani bez nakręcania jej, jaka to ona nie jest, tylko po prostu dokładnie tak, jak jest i dokładnie tyle, ile o tym wiemy, bo ustawienie może nam pokazać dużo informacji na dany temat, a może dać nam bardzo mało informacji. Może nam pokazać na przykład, że coś się wydarzyło pomiędzy babcią i, nie wiem, jej bratem. Nie wiemy do końca co. Nie wiemy, czy to była kłótnia, nie wiemy, czy to była po prostu jakaś zmowa, nie wiemy, o co chodzi, ale wiemy, że na przykład coś się między nimi wydarzyło i to powodowało jakieś dysharmonie w naszym życiu osobistym, zawodowym czy zdrowotnym. Więc ustawienie nie pokaże nam więcej niż jest dla nas właściwe i potrzebne. Jeżeli po prostu dla ciebie coś byłoby za dużo, to ustawienie ci po prostu tego nie pokaże. To pole jest takie, można powiedzieć, wewnętrznie inteligentne.
Mhm.
Nawet jeżeli próbujemy wyciągnąć pewne informacje stamtąd, bo jesteśmy dociekliwi, to jeżeli te informacje nie pomogą nam, że nie jest nam to potrzebne, nie dotyczą nas, to po prostu i tak tego nie dostaniemy. Więc zawsze dostajemy tylko to i tylko tyle, ile jest właściwe i potrzebne. A informacje, które były po prostu dla ciebie za mocne, za dużo, one się w naturalny sposób ukrywają. I tak nie ma jak tego zrobić, ponieważ <clears throat> w ustawieniach, ustawienia od strony takiej religijno-filozoficznej, można tak powiedzieć, pogląd jest najbliższy taoizmowi, czyli że jest harmonia we wszystkim i jest to, co ma być, wtedy, kiedy ma być, nigdy wcześniej, nigdy później.
Mhm.
I dostaniesz dokładnie to i dokładnie tylko tyle i w czasie pracy z ustawieniami tą <clears throat> energię, że to tak właśnie jest, da się odczuć.
Mhm.
Jest bardzo dużo harmonii w procesie, który przeżywamy w trakcie ustawień. Czy to są ustawienia w grupie, czy to są ustawienia takie indywidualne, na przykład, że jesteśmy na sesji na żywo, czy to są ustawienia nawet przez telefon albo przez Skype'a.
Mhm.
Jest to poczucie tego, że na przykład coś dopiero jest w trakcie i czekamy, czekamy. Wiemy, że to się w czasie tej sesji wydarzy, ale wiemy, że jeszcze teraz to się nie wydarzy. To jest bardzo takie, da się to po prostu percypować, da się to odczuwać.
Mhm.
Więc jeżeli chodzi o to, co mówiłaś, tak brutalność, no bo ja nie używam tego słowa zazwyczaj, <laughs> także dlatego tak chciałam skorygować.
Mhm.
Że tak, znaczy ja czasami mówię, że faktycznie bywa tak, że ustawienia dają takie poczucie takiego wylania kubła zimnej wody na głowę.
Mhm. Mhm.
Czasami jest takie poczucie i wtedy jest przez chwilę coś takiego, tylko że jeżeli jesteśmy na przykład pijani, ktoś nam da w pysk, to to jest na dobre, bo po prostu otrzeźwiejemy, zobaczymy, kurczę, co ja robię, w ogóle biłem syna.
Mhm. Mhm.
Że po prostu byłem pijany, biłem syna, pijany gniewem na przykład, że co ja w ogóle robiłem w swoim życiu, więc ustawienia potrafią nam to tak dać trochę, można powiedzieć brutalnie, ale to jest na dobre.
Mhm.
Także to jest tak, że <clears throat> rzeczywiście jest taki element czasami, nie zawsze, jest taki element czasami, że to jest naprawdę uderzające, bo spotykamy się z tym, co jest w nas samych. I te rzeczy nie zawsze są takie kolorowe, ładne, chociaż czasami są. Czasami pole właśnie to nam pokazuje, ponieważ wyszukujemy sobie nie wiadomo jakich lęków, a tak naprawdę w środku na przykład jest nasza zmarła siostra lub brat, którzy czekają, żebyśmy się zobaczyli.
I cały czas od początku życia czekają, mówią, ja tu jestem. Później ktoś pyta rodziców, czy było więcej dzieci, czy ja miałem brata lub siostrę i rodzice odpowiadają tak, zanim się urodziłeś, mama była w ciąży, ale utraciliśmy to dziecko. Więc ustawienia potrafią nam pokazać to spotkanie. Ten brat może często żyć w symptomie, na przykład komuś się coś dzieje. W czasie ustawień wychodzi to, że ktoś tam jest, symptom zamienia się, okazuje się, że uruchamia się bardzo mocny proces, jest bardzo intensywna taka reakcja emocjonalna między reprezentantami. Oni się spotykają, następuje ten uzdrawiający proces. Ja się mogę zapytać, czy po prostu, czy ty masz rodzeństwo, czy wiesz coś o tym, ta osoba może powiedzieć, że tak, że wiem, że po prostu teraz mi się przypomina, kiedyś mi rodzice mówili, że miałem jeszcze mieć brata na przykład. A czasami ta osoba nie wie i można jej poradzić. Możesz, jeżeli będzie taka możliwość, jeżeli to będzie po prostu dostępne, zapytaj się o to. Można też w ogóle się o to nie pytać, ani nie doradzać. Można to po prostu zostawić. Obrazy, które przychodzą z pola, one nie mają nazwy i wszystko w ustawieniach jest bardzo wielowymiarowe. Dlatego jeżeli nawet przychodzi taka relacja typu, że w symptomie, że właśnie zmarły na przykład brat czy siostra lub ktoś inny, może to był brat na przykład mamy i to ona będzie się z nim, pojedna się z nim w czasie tej pracy, a my wyzdrowiejemy, to zawsze tam jest jeszcze więcej, ponieważ tam nie ma naklejki, że to jest tylko to. I wiele rzeczy innych rozwiązuje się w naszym życiu w konsekwencji zrobienia jednego ustawienia. My ustawiamy symptom, ale bardzo szybko nasza sytuacja w pracy może też się polepszyć. I również nasze relacje z naszym partnerem się zupełnie zmienią. Dlatego, że jeżeli mamy takie ukryte rodzeństwo, to często z partnerem możemy dążyć i po prostu automatycznie wchodzić w relację takiej jak papuszki nierozłączki, że to jest takie, żeby się stopić w jedno. I później już oboje partnerzy tracą własną indywidualność i mają siebie dosyć. I przy takich właśnie jak brat bliźniak, który był tam na poziomie ciąży, ale później już tylko jedna osoba się urodziła, takie rzeczy mogą być i one nie działają korzystnie na partnerską relację. Do pewnego momentu jest super, ale jak jest już przedobrzone, to partnerzy już zaczynają się po prostu na przykład nienawidzić i ten związek ma bardzo dużo kryzysu. Gdy zrobimy z tym porządek, to już otwiera się droga do utworzenia sukcesywnych takich dobrych związków partnerskich, które przetrwają. Kryzysy i tak są. Nie tylko to są kryzysy dlatego, że w rodzinie coś było. Kryzysy są też dlatego, że dwoje ludzi ma dwa inne punkty widzenia, pochodzi z innych światów, w mojej rodzinie było tak, w jego rodzinie było tak i po prostu przecież rzeczy powinny być takie, że się wstaje rano i się je śniadanie. Nie, śpi się do kiedy się chce i się po prostu je co się chce. I jest konflikt. Nie, nie może tak być, no musi tak być. I niekoniecznie problem między partnerami jest tylko dlatego, że ktoś ma dodatkowe rodzeństwo, albo że rodzice się rozwiedli, albo że gdzieś tam był kochanek czy kochanka. Problemy wynikają często po prostu z tego, że człowiek ma problem sam ze sobą <laughs> i projektuje też na drugą osobę, a poza tym tam, gdzie jest spotkanie się dwóch sił, zawsze są jakieś różnice pomiędzy jedną a drugą osobą, ale też dzięki temu te dwie osoby mogą stworzyć coś nowego. Jeżeli następuje takie stopienie się w jedno, to to nie jest korzystne, ponieważ każdy z partnerów traci własną indywidualność i przestaje być czymś po prostu atrakcyjnym, ponieważ my to już i tak mamy, więc szukamy czegoś, czego my nie mamy. Dlatego tu jeśli chodzi o ustawienie, o tą brutalność, to bym powiedziała, że rzeczywiście czasami jest takie poczucie, że to jest takie wstrząsające dosyć zobaczenie tego, co jest nam pokazane, ale nie zawsze. Poza tym pokazane jest nam to, co jest potrzebne i tyle, ile jest właściwe.
Mhm.
Nigdy za dużo, ani po prostu nie to, o co chodzi. Jest nam pokazane dokładnie to i tyle, ile trzeba. Teraz jeśli chodzi o porównanie ustawienia Kroniki Akaszy, czy są delikatniejsze kroniki? Jeśli chodzi o Kroniki Akaszy, to różnica jest taka, że ustawienia mamy i w formie grupowej, i mamy w formie indywidualnej.
Mhm.
Natomiast kroniki mamy głównie w formie indywidualnej, chociaż w kronikach jest bardzo dużo różnych możliwości, jeżeli chodzi o to, co można tam wykonać w czasie podłączenia do kronik. I praca w grupie jest też wariantem dostępnym i również mogą być reprezentanci żywi, kiedy przebywamy w kronikach i można różne archetypowe i rodzinne sprawy rozwiązywać w momencie przebywania w kronikach Akaszy. Jest pewne, można powiedzieć, wyzwanie w tym temacie, dlatego że podłączenie się do kronik Akaszy wymaga po prostu takiego bycia podłączonym tak energetycznie i to wymaga mocnej koncentracji, innej niż ta, która jest w ustawieniach. W ustawieniach pole po prostu jest. My nie musimy się tym przejmować, tylko jakby oddajemy temu zaufanie i jesteśmy prowadzeni nie przez konkretne osoby, których musimy słuchać, czy tam siły, których musimy dokładnie słuchać, rozpoznawać obrazy i tak dalej, i tak dalej, tylko po prostu pole porusza reprezentantami i porusza osobami i ono nam samo odsłania. Więc to jest tak, że my wchodzimy w takie niedziałanie, żeby to tak bardzo prosto opisać, próbuję tak opisać, żebyś zrozumiała, jak nie wiesz, co to.
Mhm. Mhm.
Można powiedzieć, że wchodzimy w taki, po prostu oddajemy
Mhm.
jakby kontrolę, jakby wypuszczamy kontrolę z rąk i pozwalamy po prostu sobie na to, że zobaczymy, co zostanie nam pokazane. I w ten sposób wszystko znajduje samo rozwiązania, bez naszego kontrolowania i naszych pomysłów. Nawet osoba, która prowadzi, ona też jest prowadzona, ona też jest reprezentantem po prostu, który wykonuje część swojej pracy. Każdy ma swoją rolę w ustawieniach i prowadzący też jest jakby prowadzony przez tą większą siłę. I tutaj jest po prostu taka, można powiedzieć, wygoda. A w kronikach jest z kolei tak, że mamy to pole mistrzów i nauczycieli, mamy poczucie podłączenia do bardzo kochającej energii i jest bardzo duże poczucie bezpieczeństwa jakby dane automatycznie, że czujemy, że jesteśmy w takim bezpiecznym miejscu, gdzie trudne energie nie mają dostępu, gdzie jesteśmy chronieni i bezpieczni. Z drugiej strony przebywanie tam długo wymaga po prostu takiego, tak jakbyśmy cały czas mieli włączony silnik, czyli wymaga po prostu takiego energetycznego działania. I ta sesja jest wymagająca, żeby utrzymywać podłączenie z kronikami Akaszy, żeby utrzymywać je długo. Jeżeli na przykład jak ja pracuję, to dla mnie najlepiej jest pracować do około 2-2,5 godziny. W tym czasie jestem w stanie naprawdę bardzo mocno utrzymać to połączenie. Jeżeli pracuję dłużej niż 3 godziny, to zaczyna być czasami męczące. Czasami jest tak, że pracujemy 3-4 godziny i jest bardzo okej, ale czasami powyżej 3 godzin zaczyna być po prostu wymagająco, żeby utrzymywać cały czas to połączenie, ono zaczyna niknąć. Także gdyby była to praca w grupie, to byłoby wygodniej, gdyby ona była krótka i gdyby zaczęła się dość szybko po otwarciu kronik, a nie na przykład, że robimy sesję 2 godziny i dopiero zaczynamy, ponieważ to jest wtedy po prostu wymagające.
Mhm.
Gdy prowadzę ustawienia i prowadzę je kilka godzin, to zazwyczaj jest po prostu w porządku, nawet przez 8 godzin czy więcej, zależy w jakiej jestem kondycji. Ale jeżeli jestem ogólnie w dobrej kondycji, to mogę wiele godzin prowadzić i nie czuję, czasami się nawet razem z rozwijającymi się godzinami warsztatu dalszymi mogę się poczuć lepiej niż się czuję wcześniej na początku warsztatu czy po prostu przez pierwsze godziny.
Mhm.
Więc tutaj jest ta różnica, że ustawienia możemy zrobić i w grupie, i indywidualnie, a kroniki Akaszy, o ile mamy możliwość użycia grupy, o tyle zazwyczaj w czasie pracy z kronikami pracujemy indywidualnie. Niektórzy ludzie bardzo lubią terapię grupową. Praca w grupie ma swoje też dodatkowe zalety. W niektórych sprawach inni ludzie mogą nam po prostu pomóc tym, że są razem z nami.
Czasami też jest tak, że wiem, że energetycznie jak jest grupa, to po prostu posuwamy się dalej, bo jest nas więcej, mamy więcej energii. Ale są też takie miejsca jakby w naszym własnym świecie, gdzie i tak możemy wejść tylko sami. Gdzie grupa nie idzie z nami. Także jest to bardzo różnie. No i teraz, jeśli chodzi o to poczucie takiego delikatności w kronikach, więc załóżmy, że patrzymy na porównanie między sesją indywidualną kronik i sesją indywidualną ustawień. Kiedy będzie lepsze to, a kiedy będzie lepsze to. Ja na to patrzę od takiej strony praktycznej. Jeżeli ktoś ma jakiś problem w życiu bardzo konkretny i po prostu chce go rozwiązać, wtedy najczęściej polecam ustawienia. I sama dla siebie, jako klient, również wybieram ustawienia. Niech będzie, że ktoś ma jakiś problem medyczny, na przykład z jakimś symptomem, to ja doradzam ustawienia. Po prostu najlepiej jest zrobić ustawienie medyczne. Jeżeli już naprawdę był u lekarza, już robił co się da i nie udało się tego załatwić i chce skorzystać z jakiejś metody tego typu, to ja bym dla siebie wybrała ustawienie. Po prostu jest konkretny problem. Ustawienie jest takie, że robimy, jest zrobione i konkret. Natomiast jeżeli osoba potrzebuje takiego przewodnictwa duchowego, ma jakieś pytania, chciałaby poznać odpowiedzi, może ma też coś do zrobienia, ale w zasadzie potrzebuje tak się rozeznać w pewnych sprawach i dopiero sobie to przemyśleć i się zastanowić. Wtedy kroniki będą lepsze, bo tam będzie duże poczucie bezpieczeństwa. Można zadać pytania na różne tematy. Na przykład w czasie sesji takiej długiej można przepracować czasem więcej niż jeden temat. I w ogóle można zapytać o bardzo różne rzeczy, więc w takich przypadkach kroniki będą dobre. Jeżeli ktoś ma po prostu pytanie i chce dostać wskazówki, chce dostać odpowiedzi konkretne, to jest korzystne. Ale również jeśli ma rozwiązanie spraw, na przykład niech będzie, że ktoś ma ten problem z tym symptomem i chciałby użyć Kronik Akaszy. Tak, jak najbardziej, można użyć Kronik Akaszy do tego celu. One też nam mogą rozwiązać ten temat lub go popchnąć. One nam mogą po prostu powiedzieć też, którzy lekarze będą dobrzy, a którzy nie będą dobrzy. Mogą nam pokazać obrazy, mogą nas naprowadzić, jak je rozumieć i tak dalej. A z kolei w ustawieniach zrobimy ustawienie na ten symptom i na przykład 2 dni później dostaniemy informację, że jakiś nasz znajomy ostatnio trafił do wyjątkowo świetnego lekarza, który jest podobno super. I da nam kontakt, my tam idziemy i ten lekarz jako pierwszy od lat potrafi nas zdiagnozować i nas wyleczyć. I to jest jakby efekt ustawienia. Więc Jedna i druga metoda, ona nie jest zamiast na przykład pójścia do lekarza, czy tam zamiast napisania CV i wysłania, tylko na poziomie materii działamy, a na poziomie duchowym uruchamiamy to, co jest przyblokowane. I wtedy, jeżeli tam jest uruchomione, tam jest wszystko ok, a tutaj podejmujemy działanie, to nie ma już przeszkód, żeby działanie, które podejmujemy, odniosło sukces. Więc tak to wygląda. <laughs> Nie wiem, czy do końca dobrze Ci odpowiedziałam na taką.
Nie. Tak, jest.
Dla mnie osobiście obie te metody są bardzo bezpieczne i mam duże zaufanie do obydwu z nich.
Mhm.
Sama częściej korzystam z ustawień dla siebie. Uważam, że dają po prostu wymierny efekt i dla mnie są bardzo piękną formą pracy.
Mhm.
One są też takie bardzo konkretne i nie ma tam dodatków i kolorowania, a zarazem wszystko jest pełne i niczego nie brakuje.
Mhm. Mhm.
Może nie mieć żadnej właśnie nazwy, można nie dawać do tego słów, można je dać, a można ich nie dawać.
Mhm.
I właśnie wtedy, kiedy ich nie dajemy, te prace są najpiękniejsze, ponieważ dostajemy tak dużo i nie musimy nakładać etykietki, że niby tylko coś zostało nam dane.
Mhm.
Dzięki temu, że nie nakładamy tej etykietki, możemy łatwiej zobaczyć pozostałe jakby warstwy, ale również to, co prześwieca przez nie wszystkie. Dlatego ja osobiście bardzo lubię tą metodę. Po prostu jest tam wiele dobra, które płynie na różnych poziomach.
Mhm.